Dzień w minutę, Michał Kobosko. Premier Morawiecki, perorujący w Sejmie, że polski rząd będzie bronić wartości, tradycji, przyszłości Unii Europejskiej, to jakiś najbardziej gorzki żart historii. Trio Morawiecki, Kaczyński i Ziobro macha dziecinnymi szabelkami. Strzela kapiszonami z plastikowych pistolecików. Ośmiesza i kompromituje nasz kraj w Europie. Naraża nas na straty w naszym wspólnym narodowym portfelu. A świat widzi. Świat widzi Sejm i urzędy centralne odgrodzone barierkami i tyralierami policjantów. Widzi rząd wysyłający policję do walki z własnym narodem. Widzi tajniaków słanych na ulicę, by bić ludzi pałkami teleskopowymi. Prawo i Sprawiedliwość odgrodziło się już mentalnie od reszty Europy. I niech sobie idą gdzie chcą, ale my jesteśmy tak jak byliśmy i pozostaniemy w Europie. To jest nasze miejsce.